Nie no, to już, to już...
Ja już nie nagrywam dzisiaj, nie, nie mogę.
Ja się muszę rozebrać.
Halo? Halo?
O, echo, echo, echo.
Halo?
Weź echo wyłącz.
No.
Nie.
<laughs>
Jestem babką z przyszłości.
<laughs>
Ludzie. Babka z Gwiezdnych Wojen.
To zadzwoń później, bo jeszcze przyszłości nie ma.
Sławie. Stanisławie.
Tak, Jadwigo.
Twoje pożycie, twoje pożycie z babką w przyszłości będzie bardzo owocne. Kupicie sobie nowe ciągniki i nawet babka będzie miała otworzyć drzwi.
Z babką. Nie no, mistrzowie po prostu.
Halo?
Chyba ciekawe, czy jutro psycholog że przyjmuje.
Halo? Jadwiga?
Halo? Halo?
Daj mi Jadwigę do telefonu, bo jeszcze się muszę o przyszłość zapytać.
<laughs> Pytanie zostało w dół. A świnie nadal będą takie tanie?
Co?
A świnie będą nadal takie tanie?
Jestem, Stanisławie.
<laughs> Jadwiga,
Czemu? Tak, słucham cię, Stanisławie.
ile moich życzeń jesteś w stanie spełnić?
Mało to.
Słucham?
Ile moich życzeń jesteś w stanie spełnić, Jadwigo?
Trzy.
Trzy.
Dobrze, więc zacznijmy. A czy ty, Jadwigo z przyszłości, spełnisz moje pierwsze marzenie, które brzmi następująco, żeby świnie przez całe moje życie były po siedem złotych półbojowo według klasy E.
Będą po osiem złotych, Stanisławie.
Ale Jadwigo netto czy brutto?
Brutto.
E, kurwa, wolałbym netto, ale chuj niech będzie.
<laughs> Nie będę wybrzydzał jak mam.
A czy pasowałoby ci dziesięć brutto, Stanisławie?
Nie! Słuchaj, Jadwiga, powiedz mi tak szczerze. Jakby były po dziesięć złotych, to ja to wydam na sto dziwek. Jak będzie po osiem złotych, wydam na osiemdziesiąt dziwek. I tak wydam na dziwki, i tak wydam na dziwki. Dobrze mówię?
Dobrze.
Dobra.
Dobrze, Stanisławie.
O, teraz dobrze powiedział.
Co, co jeszcze?
Drugie życzenie. Jad... Jadwigo ty moja. Żeby, żeby obsada moich świń była większa niż dwa tysiące sztuk na jeden rzut.
Słucham.
Patrz.
Będzie większa.
O kurwa.
O kurwa.
To się rozpisała, to nie?
Yeah.
Będzie pięć razy większa, Stanisławie.
A co ja to kurwa w domu będę chował?
Nie, Stanisławie. Dostaniesz własny teren od państwa, niedaleko domu, gdzie będziesz mógł te świnie.
Kurwa, chlewnie mam dwieście metrów od domu, tak wstaję rano, jak się zaciągnę, to mi się żygać chce.
Odległość, odległość ustalisz sobie sam, Stanisławie.
No, już lepiej. To jeszcze trzecie życzenie.
To już można.
Jesteś pewien? Zastanów się, to twoje ostatnie życzenie.
Jestem pewien, Jadwigo, ale jeszcze to przemyślę.
Ej, Bernard, czekaj. Nagrywa ci na pewno, bo ty Frapsem nagrywasz, czy nie?
No, frapsem.
Ej, ta, ten wiesz ile waży filmik z Frapsa? Ile tam miałeś? Z dwa tera?
Co?
Z dwa terabajty masz tam?
No, no.
A, no to dobrze, to tam patrz na chwilę, wiesz, F P S-y masz na czerwono, nie? Po lewej.
Co nie, wyłączone mam.
Kurwa. Mam nadzieję, że to nagrywasz wszystko.
A jak nie, to chuj. A to ile my nagrywamy?
No weź, kurwa, mnie nie...
Trochę.
Nie wiem, możemy już kończyć. Trzecie życzenie dawaj i kończymy, bo ja już też ostatni kawałek robię.
No więc trzecie życzenie brzmi:
Następuje.
Jadwigo,
Tak, Stanisławie?
Dotknij mego dźwiga.
dasz mi dupy?
Jadwiga, dotknij mego dźwiga.
<laughs>
Zaraz zobaczymy, jak wysoko polecimy.
Jadwigo.
Stanisławie, Stanisławie, przecież mówiłam ci, że każde twoje życzenie z trzech zostanie spełnione.
Tak?
<laughs>
<laughs>
Jadwiga, ściągaj majtki, będziemy się całować.
Tak więc, Stanisławie,
<laughs>
Stanis... Stanisławie, czy chcesz podmiankę na starą Jadwigę, na nową Jadwigę z przyszłości?
Tak? A ile ta nowa Jadwiga będzie miała lat?
Dwadzieścia pięć, Stanisławie.
Eee, cycki jakie rozmiar w sensie?
Duże.
Ja tam duże, nie chcę takich dużych. Niech będzie takie
D.
No, no, e.
Takie duże D.
duże C, małe D, żeby były pod rękę, proszę ja ciebie. A powiedz mi, spadochrony nosisz czy stringi?
O, nic.
<laughs>
Nic.
<laughs> Wiedziałem.
Ej, Jadwiga, to ja widzę, że ty dobra siebie szprycha jest.
Nie.
No.
No.
To jest kobieta, gnój wywali, majtków nie założy, dupę pokaże. Piękne życie na tym naszym gospodarstwie.
A świnie od razu same padają.
O właśnie, a żebym się zapomniał zapytać. A, a przy świniach to ty chodzić będziesz czy nie?
Tak. Jeśli chcesz, oczywiście.
No to nie ma, że chcesz, tylko zapierdalaj do świń. A patrz jak skończy.
A więc dobrze, Stanisławie.
No to czemu cię tam jeszcze kurwa nie ma?
Ej.
Już, za, już zapierdalam, Stanisławie.
<laughs>
Dobra, kończymy.
To czekaj, dojedź, dojedź tu do mnie.
Kończymy, bo się...
Kończy, bo ja mam nadzieję, że to nagrałeś, bo bym ci chyba zajebał, bo jakbym wiedział, to ja bym włączył.
Dzień dobry, jestem Stanisławem z przyszłości.
O, fuck.
O kurwa.
O ja pierdolę.
To już... Za, zajeździł nam Stanisławę.
Uff. Dobra, kończę.
Kończymy.